Siemandero, to znowu ja, wasz ulubiony youtuber i zaczynamy kolejny odcinek z Forza Horizon 2. Tak jak obiecałem, tak jedziemy, troszeczkę nam się pozmieniały plany podczas ostatniego odcinka, bo miałem ogrywać tych kierowców tutaj, nie? Wyzywać ich na pojedynek, ale odkrył nam się wyścig pokazowy, więc nie możemy sobie go odpuścić. Jedziemy na wyścig pokazowy i dopiero później najwyżej zajmiemy się tymi kierowcami, zajmiemy się tą listą życzeń i zajmiemy się też poszukiwaniem kolejnego zaginionego auta, ale to wszystko w oddzielnych następnych filmach. Jedziemy na wyścig pokazowy ogóreczkiem, którego też ostatnio się namęczyłem, jak go szukałem. <laughs> A teraz go zbudowali mi. Także przejedziemy się ogórasem. Nagrywa się? Nagrywa. Proszę bardzo, jaki ogórek. Zielony ma garniturek. I czapkę, i sandałki. Zielony, zielony jest cały. Stary koń, kurde, to takie głupoty odpieprza i wygaduje i śpiewa. O, jeszcze... Ale jak się napędził, jeszcze kurde rekord pewnie na tym fotoradarze walnąłem. No, twórcy chyba się nie spodziewali, że ogórkiem przyjadę na wyścig pokazowy, co? Wiadomo, tam dostaniemy furę. Dlatego sobie go wziąłem, że... O! Udana ucieczka. O! Odcinek pomiarowy. O, tutaj teraz zwalnia. Dawaj, z górki się napędzaj. Już mamy wyścig pokazowy tutaj. Stówka. Średnia.
Jesteś u celu.
Średnia prędkość. Dobra, teraz tak. Przygotujmy się. Nie wiem, co oni tu przygotowali, ale mamy, kurde, jakiś balon. No jakby możemy się ścigać z balonem? Kurde, ale ja pierdzielę. Jeszcze ostatnie spojrzenie na ogóra i startujemy z wyścigiem pokazowym. Uwielbiam te wyścigi pokazowe. Ajajajajajajaj. Oczywiście muszę tu złapać coś na print screena, kurde. Na miniaturę. 0,37 versus pokonaj balony w liczbie mnogiej. O kurde, jeszcze jedziemy. Lunch? O wow, ile tych balonów.
Wiesz, kolego, one są faktycznie szybsze niż się wydaje, a na twojej trasie roi się od zakosów i zakrętów. Nie traktuj tego zbyt lekko.
No i dobra, lecimy.
Ta, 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 ta. I cyk. Mamy, kurde, na miniaturę zaraz sobie trzaśniemy. Aj, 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 aj. Tak, żeby te balony tutaj dużo było i widać. Pyk, pierwsze zdjęcie. Coś sobie wybierzemy. Czekajcie, strzasknę, bo zapomniałem. O, ja już mam to auto. Ja w ogóle zapomniałem robić zdjęcia w poprzednim odcinku. Kurde, a wy też nic nie mówicie, tylko oglądacie. Zamiast krzyczeć. Uuu, ten jak nisko, ale super. Kolejny, ale jazda. Jak dobrze się prowadzi ta fura. Ej, ja muszę sobie zrobić zdjęcie z takim balonem nisko, jak jest. Uhuhu, robimy? Ja, gdzie on jest? O nie, jest nade mną, ale jazda. Ej, ale mogę zajrzeć do niego, do środka? Jak tu zrobić, żeby oddalić? Nie, nie wsiądę tak, kurde, nie oddalę tak. O, jaki silnik, kurde, ej, zobaczcie, jak dobrze widać. Ale dbałość o szczegóły i to jeszcze w tak starej grze. Ej, dobrze, super. No dobra, ale nie złapę. Bym musiał robić, o, patrzcie, tak daleko od balonu, żeby go zrobić. Ale jazda, no dobra, no to trochę jest ogromny. A ja chciałem, kurde, robić zdjęcie, jak będę pod nim. Ale jaja. Ale trzaśniemy sobie. Zdjęcia oczywiście dostępne na moim Discordzie. Ej, a może wrzucać te zdjęcia? A! O nie! Kurde, dobra, cofam. Co się stało? Ale mnie zaczęło spinować. Wrzucać też je na przykład na Instagram. Ja tam instagramowy w ogóle nie jestem, ja tam nie prowadzę tego Instagrama jakoś nadzwyczaj super, hiper. Wrzucam tam raz na pół roku coś albo raz na rok. No nie wierzę, chciałem z tamtym balonem złapać, kurde, zdjęcie, ale jak byliśmy w słońcu, ale niestety się nie udało. Ta opcja tych robienia zdjęć cały czas mi jakby, no szwankuje to. Dobra, lecimy. Nie robię już zdjęć. Nie robię już zdjęć, przepraszam, nie będę psuł odcinka. Skupmy się na tym, żeby fajnie sobie jechać z tymi balonami. Ale masakrycznie fajnie, ich dużo. Kurde, super to zrobili. I ograniczeń jakichś takich graficznych, kurczę, nie ma, nie? Mnóstwo nasrali tych balonów. I totalnie śmiga wszystko fajnie, płynnie gierka, nic się nie doczytuje. Na zwykłym HDD-ku, Xbox One S. Pięknie to wygląda.
Tylko wiecie co? Że nie ma tej takiej rywalizacji jak za każdym razem na tych pokazówkach, bo jest tutaj, no, nie wiem, setka tych balonów, ja nawet nie wiem, z którym się ścigam, czy ja się <laughs> ścigam ze wszystkimi. Po prostu sobie jadę przed siebie. Pozycja 12 na 37, to czyli ja się ścigam ze wszystkimi, 37 balonów jest niby, tak? Dwa ostatnie przede mną. Mamy to. Pozycja pierwsza. Jest. Uuu.
Stwierdzam oficjalnie, że jesteś szybszy niż balon. No dobra, dla ciebie to nic nowego, ale przynajmniej udało nam się zorganizować świetny wyścig i to potwierdzić.
No i gitara. Ale tutaj prześwietlone. Też. Dostanę tą lancię. Zaraz się okaże, bo nie pamiętam. Chyba powinniśmy dostać, nie? Ale długo, teraz długo wczytuję, kurczę. A tak zawsze chwaliłem, że szybciutko.
Dobra, to na razie tyle w Montellino. Przegrupujcie się w centrali, jeśli nie macie tu nic więcej do roboty. Ruszamy w kolejne miejsce.
No i dobra, czyli kontynuujemy tą wycieczkę dalej. Ej, a ten czemu jest? Mój rekord życiowy jest na żółto. Ten na przykład jest na srebro? Czyli jednak tu są jakieś wymogi? Bo to jest żółty, chyba rozumiem, że to jest złoty kolor, nie? O, i z powrotem jesteśmy w ogórku. Tutaj mamy naszego rywala. To jest Paul Walker? W Eclipsie? <laughs> Dobra, zawody, kurde, mamy zakończone. Siedliśmy sobie w ogórach. 2 kilometry mamy do kolejnej wycieczki. Ja ją sobie odhaczę. Tak, żebym miał później już zaznaczoną kolejną wycieczkę do jakichś mistrzostw. Także możemy się przejechać jeszcze raz wspólnie. Wyzywać na pojedynek nie będę wyzywał, no bo jedziemy. Ło, kurde, jak mi przemknął przed maską. O, Dominik Toretto, kurde, popisuwa. No ja pierdzielę, jeździć nie umiesz, barani łbie, kurde.
Teraz będzie się napędzał tym ogórkiem. Ej, fajne te baloniki były, nie? Naprawdę bardzo dużo ich było, fajne to widowisko było, tylko brakowało tej rywalizacji, no niby tam się ścigałem z tymi balonami, no i blisko były mety, że jakieś tam 4 przede mną, ale no wiadomo, że ta gra jest tak skonstruowana, żebyśmy zdążyli, one tak jakby chciały lecieć, ale nie mogły, nie? Żebyśmy tylko je wyprzedzili. No podejrzewam, że wiecie, no są tacy gracze, talenty. Ja pierdzielę, jak mnie huknął. No kurde, tym ogórkiem jak odskoczyłem, jakbym był jakąś lekką małą piłeczką, kurde, ping-pongową. No jak mnie strzelił. Dobra, 600 metrów do celu. No i ja nie mówiłem, kurczę. Pamiętajcie, napisać jakiś komentarz, czy wam się podobało i tam nawet już nie pamiętam, czy ja tam jakieś <laughs> pytania kolejne zadawałem. No i łapka i subskrypcja, jak ktoś jeszcze nie subskrybuje mojego kanału. Lecimy po 10 koła, damy radę? To już wam zostawiam. No i dobra, dojechaliśmy do tego punktu. Tutaj tablicę zbieraliśmy chyba, tam była chyba wcześniej. Wybierzemy sobie tutaj jakieś mistrzostwa. To już będziecie wiedzieli, co będziemy robić, albo nie będziecie wiedzieli, bo w sumie na filmie wcześniej wam zadałem pytania, czy mam to ogrywać wszystko, czy nie.
Jesteś u celu.
Hej stary, nie chcę się naprzykrzać, ale to idealny moment, żeby wybrać nowe auto. W drodze na kolejny etap możesz wyczuć, jak się je prowadzi, zanim znowu zaczniemy grać poważnie.
Dobra. To jeszcze sobie przejrzymy, co my mamy tutaj do wyboru. American Racers. Play Mode, Play Mode, AMC, Fordzik, tutaj jest Mustang Boss. Tu są do pobrania, których nie pobiorę, no i okej. A jak mu silnik się trząsł, ale fajnie to było zrobione. Grupa B, Monsters Championship, czyli rajdowe potwory. Aha, dobra. I wiecie co, że ja się chyba skuszę na te offroadowe mistrzostwa, bo jakby nie mam cały czas żadnego jakiegoś jeepa. Lamborghini LM002 do pobrania odpada, bo nie dam rady. Subaru Brat odpada, bo nie dam rady pobrać. Hummer H1 Alpha jest możliwość kupienia za 130 tysięcy.
Land Rover Defender, 35 tysięcy do pobrania, nie dam rady i za darmo, kurka wodna. Ford Bronco, fajny, stary, z 75 roku, nie dam rady za 20 koła. I to jest bardzo fajny Wrangler. Unlimited Fast and Furious Edition, niestety nie dam rady. Wrangler Rubicon za 29 tysięcy w klasie D499. Tutaj Jeep Grand Wagoner. Fajny, z tym drewnem na boku, super, ale też nie mogę, to jest do pobrania. Taradyny nie dam rady, bo też jest do pobrania i kurczę, a wiecie, że potrzebuję naprawdę jakiegoś wielkiego potwora, żeby kupić, bo no będziemy ogrywać jeden wyścig, nie wyścig, jeden jakby rodzaj takiego filmu, gdzie potrzebuję naprawdę kawał konkretnego auta, żeby spotkać się z pociągiem. No i myślę, że pójdę w Hummera. Tylko no, troszeczkę kosztuje skubaniec w porównaniu na przykład do takiego Jeepka Rubicona 30 tysięcy, a 130 tysięcy. Jest różnica, nie? I tu jest D499, a tu mamy D360. Nie dość, że 100 tysięcy więcej, no to jest kupa straszna, jest wolny. Ale potrzebuję takiego dużego auta. Chyba że nam się trafi jakieś. A na razie bym sobie kupił tego Jeepka. Dobra, jeszcze przed nami wszystko. Dobra, kupię sobie tego Jeepka. 30 koła, nie majątek. Także już wiecie, co nas czeka w późniejszych filmach. Wybierz, kup. Będziemy mieli jednego małego Jeepka, popierdółkę. No, tutaj ten widoczek super też jest, nie? No i gitarka. Czyli ten odcinek kończymy. Spójrzmy sobie na postępy. Mogę sobie kupić zalety. Tu mamy za 2 punkty. Twój głos do celu liczy się jako 2 podczas wycieczki online. Ale nie gramy online. To jest do gry chyba na placu zabaw i to też jest do gry na placu zabaw. Tu są za 2 punkty w zawodach w trybie rywali zdobywasz kredytów, zdobywasz więcej kredytów po pobraniu tuningu. I co tutaj jest? Zdobywasz podwójną nagrodę dzienną dla Drivatara. No dobra, no nie wiem co tu iść. Dobra, no na razie wykupię. A, miałem wykupować tutaj naokoło, więc wykupuję naokoło. Ops. No i to by było na tyle w tym odcinku. Mam nadzieję, że się podobało. Widzimy się w następnym. Strzałeczka do następnego. Cześć!